Nati i oraz Honoratą. No i ten. Nie wiem, co dzisiaj nagramy, ale cóż tam. Dobra. W środku jest Honorata, a po lewej stronie jest Natalia, a, a po prawej stronie jestem ja. Jak widzicie, Honoratką też siemanko widzowie. Że ten, Honoratką chodzimy do raz, razem klasy. No, jak nagrywam odcinek. Dobra. <coughs> Przepraszam, ale nieważne. I tak mogę ten. Apety. Może to słyszę.
랜덤 게임 게임 스타트. 좋아하는 랜덤 게임 랜덤 게임 게임 스타트. 아파트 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 아파트.
Hejka, to Nati. Hej, jestem Honorata, ale mówią na mnie Chowa. No, to akurat prawda. To nie nasza. Ale odejdź. Odejdź, nagrywamy odcinek. Odejdź, proszę cię. Wypad. Wypad. Dobra, nieważne. Widzowie. Widzowie. Na tym odcinku Dorsy to musiałam usunąć. Nie wiem dlaczego, ale nie chcę wam zdradzić. I nie chcę wam powiedzieć. O, Honoratka dała wam serduszko. To będzie tylko krótki odcinek, krótki odcinek, bo informacja z... i żeby przedstawić bardzo ładnie. No. Dobra. To tyle na dzisiejszym odcinku. No, widzimy się w kolejnym odcinek. Pa!